Szanowni Państwo, chwila jest dla A G H bardzo ważna. Podpisujemy razem z S G H i z Uniwersytetem Wrocławskim umowę o powstaniu konsorcjum, które roboczo nazywa się Międzyuczelniana Akademia Klimatu. Klimat, wszyscy wiemy, w tej chwili jedna z najważniejszych problemów, wyzwań cywilizacji i chcemy razem te trzy uczelnie aktywnie włączyć się w edukację, zwłaszcza w edukację społeczną w tym zakresie. No, w planie mamy studia, kursy, studia podyplomowe, może w przyszłości studia. Dlaczego takie trzy uczelnie? No, jak popatrzycie na nasz profil, to myślę, że doskonale się komponujemy. S G H, nauki o zarządzaniu, ekonomia, Uniwersytet Wrocławski to zagadnienia związane z przyrodą, głównie biologią, klimatem w tym zakresie, A G H to, to cała inżynieria, która jest niezbędna. To energetyka, nowe źródła, źródła energetyczne, problem surowców, problem emisji. No i to wszystko razem staje się dopiero kompletne, gdy tych trzech partnerów włączy się w wspólne działania. Także dla A G H nowe wyzwania, a także wyzwanie, jeżeli chodzi o organizację, bo takie studia międzyuczelniane to jest coś, co na świecie się w tej chwili fantastycznie rozwija. Wrocław, Warszawa i Kraków razem.